Co się pali?
Chyba nie wiem.
Ej, kurwa, na dole się pali chyba.
Ej, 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 ej! Kurwa, jaki okrąg! Idziemy tam, depta! On na to sika! Sikam z daleka. Stary, to jest pole niczyje, nie? Koleś się wkurwi, jak my spalimy pole, nie? To chodź, sikamy.
Ty! Dzwonię policja!
Stary, jak to dzwonię na policja!
Dzwonię do działki. Stary, jak to dzwoni, jak to dojdzie do działki, to będzie kapa, nie?
Ej, stary, on kurwa swastykę. On, czekaj, co to jest? To jest kurwa...
Sikamy na policję!
Ej, dajmy im wodę, nie? Dajmy im wodę.
No deptać to, kurwa!
Woda!
Ja, no ale to proszę to aktywnie.
Ej, to ma wiśniówka, opie.
No, gasimy to.
Ale kurwa, rozpaliłaś to gaś, kurwa.
Gasimy. Gasimy.
Kurwa, rozpaliłaś to gaś, ty!
Pole, nie?
Tomasz, co tu się kurwa dzieje, nie?
Zjarali gościowi pole. Działka się pali. Na straż pożarną.